Dalej działają jeszcze. Dobra, ekipa poszła na lunch, jeszcze nie skończyli. Musieli tutaj wyciąć dodatkowy otwór, żeby się dostać do klimatyzacji, żeby ją wyczyścić.
My engineer just said, bro, I need to stop running, yeah? A guy in the country. My engineer just said, don't get afraid right now. We're looking at the conditions.
Do tej turbiny, bo ją trzeba wyjąć, porządnie umyć, więc musieli drugą dziurę tutaj zrobić.
There's no way No way.
Zaklejają.
If it rains, I'm not gonna run the track.
Tak to wygląda.
Like, who wants a wet race on their first ever race? Yeah, exactly. My whole entire career.
Wszystko poprzykrywane, żeby nic nie zadeptać, nic nie uszkodzić. I tu myją karcherem w wannie. Także ekipa jest mocno tutaj przygotowana. Nie można nic powiedzieć, bo naprawdę wygląda to super profesjonalnie. Nawet Wiktorowi przykryli te <laughs> obrazki, znaczy te ramki.
You know what's crazy? My first ever career, I was still in back then.
Sypialnia jest skończona. O, tu drabina jeszcze została. No, to było prościej, bo tu otwór był odpowiedni. Tak wygląda, że będą to cały dzień robić. No ale dobrze, dobrze.